Pięć rzeczy o hejterze, które warto zrozumieć. Po pierwsze, hejter nie zna ciebie, on tylko projektuje siebie na ciebie. To nie ty go drażnisz, to jego własne kompleksy, które odbijają się w tobie jak w lustrze. Po drugie, hejter to ktoś, kto nie spełnił swoich marzeń i nie może znieść, że ty próbujesz. Twoja odwaga przypomina mu o jego strachu, twoje działanie o jego bierności. Po trzecie, hejt to emocjonalny śmietnik. Ludzie, którzy są szczęśliwi, spełnieni i zajęci swoim życiem, nie mają czasu na nienawiść. Hejt to tylko krzyk z frustracji. Zobacz mnie, ja też coś czuję. Po czwarte, hejter potrzebuje atakować, żeby poczuć się silny. W rzeczywistości jest bezsilny. Hejt to jego jedyna to broń. Tylko słabi rzucają kamieniem, bo nie umieją budować. Po piąte, to nie ty masz problem, on go ma. Więc nie zniżaj się, nie tłumacz się, nie daj mu ognia, bo hejter żyje tylko wtedy, kiedy ty mu odpowiadasz.